Dzień dobry kochani, witam Was w naszym zielonym domku. Dzisiaj zapraszam Was na spacer po zielonym domku, także zróbcie sobie coś ciepłego do picia i zapraszam Was na chwilę relaksu i zwiedzamy nasz zielony domek. Dzisiaj zobaczycie znane Wam już roślinki w troszkę szerszym kadrze. Tutaj pod telewizorem już kiedyś pokazywałam moje pnącza, które tutaj wychylają się aż za ścianę. Tutaj sobie stoi przy oknie i przy kanapie moja ulubiona strelicja. Ale to co przede wszystkim chciałam Wam pokazać, to mój regał z IKEA. I to pozwiedzamy sobie bardziej. Jest oświetlony taką piękną szyną. Naprawdę robi to wieczorem super wrażenie, jak roślinki są podświetlone. Tutaj jest Philodendron Florida, którego też znacie. A dzisiaj się rozwinął nowe liście. Także taki jest jaśniutki i bielutki. To przechodzimy do mojego regału. Tutaj jeszcze sobie przy lampie stoi zamiokulkas w odmianie Supernowa. On jest taki bardzo ciemny, prawie czarny. Po ostatnim filmie próbowałam znaleźć informację, czy faktycznie jest jakaś różnica pomiędzy tą odmianą a odmianą Raven. I wychodzi na to, że najprawdopodobniej jedyna różnica jest taka, czy roślina jest licencjonowana, czy nie. Także wychodzi na to, że być może Raven i Supernowa to tak naprawdę genetycznie jest ta sama roślina, tylko zależy od tego, czy dany ogrodnik, który rozmnaża sadzonki, ma licencję wykupioną, czy po prostu robią to bezlicencyjnie. I tutaj sobie stoją. Przestawiłam moją soforę, ponieważ niestety bardzo straszna rzecz się wydarzyła. Sezon grzewczy mocno odchorowała i mam wrażenie, że te wszystkie liście całkowicie zaschły. No jestem bardzo ciekawa, czy ona ruszy ponownie, czy nie. Bo jest piękna i naprawdę ją uwielbiam, ale no jestem pełna obaw. Naprawdę jestem absolutnie pełna obaw, jak to wszystko będzie wyglądało, czy przypadkiem po prostu ta roślinka mi nie umrze i nie będę musiała jej wymienić. Także tutaj mamy taki sektor, można powiedzieć, pierwszy z lampą. To jest stara lampa, którą sama malowałam.
I taka pierwsza komódka, na której roślinek jest nie za dużo, bo są stosunkowo daleko od okna, natomiast mimo wszystko to pomieszczenie jest bardzo jasne, ma duże przeszklenia i roślinki tutaj mają bardzo takie komfortowe warunki, plus tutaj jest taka południowo-zachodnia wystawa, więc ta ilość światła jest naprawdę, naprawdę duża. No i tu już widzimy regał, zbliżamy się. Tutaj jeszcze półki z IKEA do oddania. Musimy się wreszcie wybrać. I nie wiem, najpierw może pokażę tak ogólnie. To jest właśnie regał z IKEA, który moim zdaniem świetnie się nadaje do wyeksponowania swoich roślin, ale nie tylko, bo ja lubię, jak roślinki są jednak nie same, tylko z różnymi rzeczami tak poprzeplatane. To może tak luksusowo od górnej półki. Na samej górze jest Epipremnum aureum oraz zamiokulkas w tej takiej typowej zielonej odmianie. Na środeczku tutaj to jest taki gąszcz, że aż trudno wyłapać, ale w tej górnej doniczce jest Philodendron Brazil. Super philodendron, naprawdę taki też bezproblemowy. I tutaj jeszcze na samej górze jest rafidoforka jedna i zwisa sobie moja Hoya carnosa. Ona tutaj ma taką naprawdę fajną wystawę, mocno słoneczną i mam nadzieję, że zakwitnie. Także trzymam kciuki. Tak się prezentuje ta górna półka. No a między tym jakieś książki, bo książek mamy generalnie dość sporo. Tutaj jest sektor łosierogi i jelonek, a schowane z tyłu jest jeszcze taki jedno malutki skandens z Biedronki i strelicja królewska, która ostatnio właśnie wypuściła nowego liścia i tak jak już wspominałam, obawiam się, że jak on podrośnie, no to zobaczymy, czy to już teraz, czy za niedługo trzeba będzie pomyśleć o jakimś nowym miejscu dla tej rośliny. Tutaj dalej mamy książki, maska, taka rzeźba Buddy i można powiedzieć taki największy gąszcz roślin. Tu jest Philodendron scandens, dwie rafidoforki, jedna i druga, a po środku jest taki gąszcz sadzonek mojej monstery, które tak powkładałam razem i na razie tak sobie funkcjonują wspólnie. Zobaczymy za jakiś czas, co z tym dalej zrobimy.
Duża szansa, że trzeba będzie to jakoś porozdzielać, ale może dostanę po prostu jakąś gigantyczną doniczkę. Tutaj można powiedzieć takie moje sezonowe dekoracje, które lubię, czyli to są takie dekoracje użytkowe. Czyli albo coś zjemy, albo po prostu wypalimy świecę. To są świece z Sinsaya. Ostatnio robiłam zamówienie, także też było na kanale. Będę podlinkowywać, gdzieś pojawi się w rogu. A tutaj ładnie się właśnie zwiesza z górnej półki ta Epipremnum aureum. Ono naprawdę jest pięknie wybarwione. Cudowne te liście ma. Takie duże, białe takie kawałeczki. I tutaj też są taki zielony zamiokulkas. To są dwie takie małe sadzonki kupione w Biedronce. One były w jakiejś bardzo niskiej cenie. Kupiłam dwie i posadziłam. To jest dość duża doniczka, chyba 17. Także sobie rosną razem w tej 17. Tutaj jest Marble Queen. Także tutaj nowy listek też. Także jesień jesienią, ale roślinki, jakby to powiedzieć, widzę, nie mają w planach zwalniać. No i jeszcze filodendrony, bo filodendrony ja bardzo kocham i mam ich dużo, także tutaj sadzoneczka z squamiferum, czyli to jest sadzoneczka tego filodendrona pająka o futrzastych ogonkach, które są właśnie czerwone. Jeden z rodziców filodendrona Floridy, o czym opowiadałam. I z tyłu mamy jeszcze małą, maluteńką naprawdę sadzonkę. To są jeszcze takie baby leavesy, to jest filodendron Xanadu. To jest ten, o którym opowiadałam, że właśnie odsadzałam tą sadzonkę, a w międzyczasie bardzo szybko tutaj podjęła wzrost i wypuściła kolejną rozetkę. Także one się bardzo chętnie rozmnażają przez wypuszczanie takich dodatkowych rozet, także to jest taka moja rada, że akurat ten typ filodendrona to chyba najlepiej nie ciąć na węzły, tylko właśnie poczekać, aż te nowe rozety powstaną i takie sobie spokojnie poddzielać. Jest to bezproblemowa metoda. A tutaj się chowa za świecą zielistka. Jeszcze w tym całym towarzystwie, także taki można powiedzieć mini gąszcz tutaj. Tutaj nowa sadzoneczka zrobiona z Epipremnum aureum. Tylko to jest taki bardziej z żółtą wariegacją, bo mam Epipremna z różnych, jakby to powiedzieć, z różnych źródeł, ponieważ miałam taki moment, że się wymieniałam właśnie na Epipremna, na różne pnącza, bo mam taki projekt, który chcę zrealizować, ale już wiem, że na pewno w tym roku nawet już o nim nie myślę, także na przyszły rok. Tutaj jest jeden z moich birkinów.
Tutaj pomiędzy Gustawem Klimtem a Fridą Kahlo Scindapsus Treubii albo też Exotica, ponieważ te gdzieś nazwy się wymiennie stosuje. Gdzieś na tych anglojęzycznych kanałach roślinnych to częściej pojawia się określenie exotica. Natomiast jest to ta sama roślinka. Tutaj jest moja taka kolekcja gazetek o różnych malarzach. Nie wiem, czy ktoś też kolekcjonował. I tutaj dzieciaczek mojej kobry, Philodendrona kobry, Monstery Standleyana. No bardzo lubię tą roślinę. Widzę, że też Wam się bardzo ona podoba, także polecam. No z tą wariegacją to ona jest taka różna. Są takie bardziej zielone listki. Są też takie bardziej ciapnięte. No a na tej roślinie matecznej mam też ostatnio na szczycie Half Moon. Także faktycznie taki mi wyskoczył piękny, piękny liść. I tutaj widać, że jest strasznie zrolowany ten Scindapsus, także tutaj zaraz się pojawi z konewką. I tak jak Wam pokazywałam w jednym z ostatnich filmów, te bardzo popularne doniczki można podzielić na pół i spokojnie wykorzystać, ponieważ ta dolna część, ona jest taka troszkę większa i tam spokojnie może ewentualnie jakiś nadmiar wody posciekać, także nawet mi się to tak bardziej podoba. A tutaj moja biedronkowa zdobycz. Czułam się naprawdę częścią jakiegoś większego ruchu, bo pół Polski kupiło wtedy tą alokazję Black Velvet, piękna naprawdę, taka, no ma w sobie coś takiego eleganckiego. Także no, prezentuje się nadal, nadal znakomicie. Oby tak jej szło dalej. No i jeszcze jeden Scindapsusik i też taki już podwijający listki, także też już czuć, że ten turgor spadł w liściach, więc trzeba się tutaj z konewką znaleźć. A jak już jesteśmy na tym mniej więcej poziomie, to to jest taka mała komódka, gdzie często kładę roślinki, jak dla Was nagrywam, ponieważ mam tu też bardzo dobre oświetlenie, to zaraz jest okno. Także jest to takie dla mnie optymalne miejsce. Także mamy naszego Buddę z Mikansem i świeczki sojowe polskiego producenta.
A tutaj mikansik się pięknie, pięknie mieni w słoneczku. To jest taki jeden z nowszych liści, więc on jeszcze nie jest w pełni tak ciemny, ale jest taki jeszcze ma lekko taki prześwitujący brązowy podton, więc no pięknie to wygląda, a nowe liście mają takie właśnie neonowe nerwy, a same są takie w takim ciepłym brązie, takim karmelu, także no bardzo pięknie to wygląda. Bardzo piękna roślina, niedroga, coraz łatwiej dostępna. Mikansa naprawdę serdecznie polecam. Ja go kupiłam jako taką mini, mini sadzoneczkę z rok temu. Jeszcze wtedy ceny były zupełnie inne i tak sobie go poowijałam tutaj, co widać, i poprzyczepiałam wsuwkami do włosów, żeby się poukorzeniał. I gdzieś widziałam, że już mi puścił małego listka. O, tutaj. Także taka metoda właśnie motylkowa, żeby no rozmnożyć roślinkę tak mniej stresowo, ale przycięłam go też. Także tu widać te miejsce cięcia. W tym miejscu ucięłam i wypuścił już następnych. Ile liczymy? Raz, dwa, trzy, trzy liście. Trzy liście i szybuję dalej, a tamte trzy sadzonki, które pobrałam, też się świetnie ukorzeniły. 100% sukcesu, także jestem bardzo zadowolona z tej rośliny. I moja największa zdobycz ostatnio z Biedronki. Te dwie piękne sadzoneczki z tradycji królewskiej z doniczką kosztowały 10 zł, ale niestety byłam ciamajdą wychodząc z samochodu i sama sobie z własnej winy ją rozbiłam i tak właśnie dumam nad nią, co z nią zrobić. I tak sobie właśnie stoi. No nic sobie, jeszcze chyba trochę stoi. Także tutaj mamy pięknie sadzonka. Ma się świetnie, wypuszczę kolejnego listka tutaj. No a tutaj to jeszcze troszkę, bo ten listek jeszcze musi troszkę wyciągnąć bardziej ten ogonek liściowy, ale już za niedługo. No piękna roślinka, naprawdę w takiej cenie to był hit. Także tutaj tak się to prezentuje, a poniżej na podłodze stoi sobie mój Xanadu, filodendron. I nowe liście już mają naprawdę piękne te redukcje. Takie są już zmienione. Bardzo fajne. To jest właśnie ta moja roślina, można powiedzieć, najbardziej mateczna. Tutaj ten pniaczek jeszcze się tak nie wykształcił, ale myślę, że jeszcze troszkę i będziemy w tym właściwym miejscu.
No a za nim taka duża buła, można powiedzieć, z kandensa. To jest taka ogromna donica i on sobie tutaj docelowo ma się tam położyć. Tutaj jest grudnik, który jest krytycznie. To jest grudnik, który jest krytycznie odwodniony też, więc muszę tutaj się powiedzieć z konewką i go troszkę popodlewać. A piętro wyżej to tutaj mam moją trzykrotkę. Ostatnio ją pokazywałam i sadzonki Philodendrona Hastatum Silver Sword, Silver Queen. Różne nazwy się pojawiały, także też bardzo taka wdzięczna roślinka. Ktoś lubi takie bardziej szare, srebrne liście, to bardzo fajna. No i jeszcze jedna sadzoneczka kobry, bo kobrę lubię, kobra się fajnie rozmnaża i nie robi problemów. Tutaj jest Philodendron pedatum, czyli też jeden z rodziców Philodendrona Florida. I takie mini poletko Sansevierii Hani. To są takie Sansevierie rozetkowe, takie niskie, dostałam od koleżanki, także bardzo, bardzo się cieszę. Jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję, kochana, za ten prezent. Tutaj mam paczka prezentowa od Sylweko, którą wygrałam. Jeszcze nie trafiła na swoje miejsce. I tutaj takie mini sadzoneczki, 3 Birkina sobie stoją i na samym dole, nie wiem, czy należy robić zbliżenia, Asparagus falcatus. Roślinka, która wymaga zdecydowanie częstego podlewania i pilnowania tego podlewania, bo zasusza się po prostu. Ma też dość dobrą zdolność regeneracji, więc to też nie jest tak, że ona zaraz umrze, ale ma takie momenty, że wygląda średnio i w zasadzie by to trzeba było wziąć tak solidnie, przetrzepać tych suchych, suchych liści. No nie jest to coś, co mnie zachwyca, także myślałam, że będzie miłość, a jest tak, no nie wyrzucę z domu, ale... A tutaj Syngonium velosianum, taka mała sadzoneczka porobiona, mnóstwo liści nowych idzie. Także liść za liściem, jesień jesienią, ale rośliny nic sobie z tego nie robią. Także kochani, tak prezentuje się regał w całości. Tam między tym są właśnie jakieś książki, gry planszowe od dzieciaków, różne, różne rzeczy. A tutaj przewędrowała sobie, znaczy nie sama, ja ją przyniosłam, przewędrowała z pokoju mojej córki Schefflera Amate. Przeniosłam ją tutaj z pokoju mojej córki, bo jak widać też na tych poprzednich filmach, tam po prostu bardzo blisko był kaloryfer i w związku z tym, że jest sezon grzewczy, to nie chciałam, żeby stała tak blisko kaloryfera, więc wydaje mi się, że tutaj ma mimo wszystko lepsze warunki.
I jeszcze raz sobie zerkniemy na jelonki. Tak się to prezentuje. Czy to jest dużo roślin? To już zostawiam Wam do oceny. Ja myślę, że coś jeszcze by się mogło pojawić, ale tak jakby nie mam też super parcia na to, żeby nowe rośliny kupować, czy żeby coś nowego się w naszym zielonym domku pojawiało. A tak to, kochani, wygląda w takiej szerszej takiej perspektywie. O, jeszcze pokażę lampę. Taka jest lampa nad stolikami. Stoliki są po naszych babciach. Jeden po mojej babci, drugi jest po babci mojego męża. Także to są oryginalne PRL-owskie stoliki. I fotel również jest oryginalny PRL-owski, tylko dostał nowe obicie ostatnio. I tak sobie właśnie łączymy w naszym domu rzeczy nowe z rzeczami starymi i rośliny z innymi rzeczami. Bardzo Wam, kochani, dziękuję, że odwiedziliście nasz zielony domek dzisiaj. Zapraszam Was ponownie. Pamiętajcie o tym, że możecie wspierać mnie i ten kanał, subskrybując go, klikając dzwoneczek, a także zostawiając łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli podoba Wam się zwiedzanie naszego zielonego domku, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. To myślę, że pojawią się kolejne pomieszczenia i kolejne części naszego zielonego domku. A ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję, życzę miłego popołudnia dla Was, miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko tej jesieni. Wszystkiego zielonego i do zobaczenia wkrótce.